Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z mamą, którą zaprosiłam, dlatego że właściwie na Waszą prośbę mamę zaprosiłam.
Cześć.
Chcieliście, żebyśmy porozmawiały co nieco na temat literatury klasycznej, bo moja mama ma trochę większe doświadczenie, jeżeli chodzi właśnie o klasykę, no bo zaczęła wcześniej <laughs> przede mną. I co chciałam? Aha, i chciałam Wam oczywiście życzyć wszystkiego dobrego, bo widzicie to w pierwszy dzień świąt. Także razem z mamą życzymy Wam wesołych świąt, żebyście spędzili je w gronie rodzinnym lub w gronie bliskich i żebyście byli zdrowi, szczęśliwi.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Dobra. I może zaczniemy od tego, od czego właściwie zaczęła się nasza przygoda z czytaniem. I tutaj chyba właśnie w przypadku nas obu jest to ta sama książka, czyli Dziwne losy Jane Eyre. Czy to jest prawda?
Znaczy samodzielne czytanie klasyków, tak, zdecydowanie. Ja po Jane Eyre sięgnęłam po przeczytaniu bodajże Idy Sierpniowej, bo tam Ida właśnie czyta tą książkę. I wypożyczyłam sobie najpierw Jane Eyre, później oczywiście były też te wszystkie klasyki typu Platon, Arystoteles. Wypożyczałam, tak, <laughs> czytałam. To było takie moje samodzielne sięgnięcie po klasyki. Natomiast jeżeli chodzi o taką klasykę, klasykę, to ja ją poznałam będąc dzieckiem, bo mój dziadek mi czytał klasykę, więc ja nie czytając lektury szkolne typu Potop czy coś, to ja już to wszystko słyszałam, znałam z czytania dziadka mojego, tak?
Mhm, ale Henryka Sienkiewicza samego mama nie polubiła.
Sienkiewicza trylogię bardzo, bardzo lubię, natomiast nie polubiłam Krzyżaków i nie lubię do dzisiaj.
No nie.
Natomiast ja z krwi i kości jestem typową chyba pozytywistką, jeżeli chodzi o...
Mi też jest bliżej do pozytywizmu.
Tak, ja bardzo lubię, zresztą do dzisiaj bardzo lubię Lalkę Prusa, bardzo lubię Orzeszkową.
Ja też. Bardzo.
Oczywiście pomijam te opisy, które są w Nad Niemnem, bo one się ciągną przez 5-6 kartek, no to sobie już później darowałam, ale sama książka mi się podobała. Aczkolwiek Elizy Orzeszkowej z klasyki bardzo lubię Martę. To jest krótkie, my to mamy nawet w domu, jakbyś chciała.
Mhm.
To jest króciutkie, ale no dla mnie no to jest no jedna z jej lepszych książek.
Ja mam w planach nad Niemnem, tak się wtrącę. Jeżeli chodzi o klasykę polską, to ja mam pobrane dwa audiobooki, już wam mówię. Jeden kupiłam w ogóle i to jest akurat chyba Maria Dąbrowska.
Noce i dnie?
Tak, Noce i dnie.
Bardzo fajne.
Mam pobrane, wykupiłam sobie nawet ten audiobook, tylko że trwa, widzisz, 61 godzin.
Tak, bo Noce i dnie są w ogóle, no...
Bo są na 3 tomy teraz są podzielone i mam jeszcze pobraną na BookBeacie właśnie nad Niemnem i Trędowatą, którą wybrała mi jedna z moich widzek na 2023.
No bo Trędowata jest bardzo przyjemną też lekturą.
Nie wiem, z którego jest roku Trędowata.
Oj, to napisała Helena Mniszkówna.
Tak.
No ja to też czytałam dawno, dawno temu.
Trędowata, Trędowata. Mhm, serial.
Wydana w 1909 roku.
Tak. Ale co jeszcze lubię do dzisiaj, na pewno Gabrielę Zapolską.
No taka nowsza.
Nie tylko Granicę, która za moich czasów była lekturą szkolną, ale Kaśkę Kariatydę. I ta Kaśka Kariatyda, kiedy ja ją mając lat naście przeczytałam, to sobie właśnie pomyślałam, że to ja jestem tą Kaśką Kariatydą.
Bo masz na imię Kaśka.
Nie, bo Kariatyda to jest podpora.
Oj, oj, oj!
<laughs>
Miałam się za podporę!
No tak, ta książka do mnie chyba przemówiła, ale Granicę też bardzo lubię.
Przemówiła do ciebie. Ale
W ogóle Zapolską przeczytałam większość jej książek, przynajmniej wszystkie te, które były dostępne w bibliotece i no ja ją bardzo lubię.
to jest dla mnie bardzo ciekawe, dlatego że mama... Ja, jak wiecie, byłam tym dzieckiem, które czytało lektury, ale ja nie czerpałam z nich takiej radości jak moja mama, kiedy miała je jako lektury, powiedzmy. Bo ja trochę czytałam, dlatego że chciałam mieć dobre stopnie, chciałam dobrze pisać sprawdziany, wiecie, to było tak typowo po prostu pod ocenę, a nie po to, że chciałam, a nie po to, żeby poznawać faktycznie gdzieś świat przez literaturę. I u mnie, jeżeli chodzi o takie klasyki, które pozostały, właśnie poznałam je jako dziecko, a pozostały ze mną do dzisiaj, to na pewno Chłopiec z Placu Broni.
O, to też uwielbiałam tą książkę.
O, chłopcy, przepraszam, nie chłopiec, którego czytałam też będąc już dorosła i pamiętam o 2:00 w nocy zalewałam się łzami, bo tam jest, pod koniec jest scena, na którą ja nie zwróciłam uwagi jako dziecko, no bo byłam dzieckiem, a właśnie jako osoba już dorosła, która zasadniczo mogłaby być matką tego dziecka, zwróciłam, no poświęciłam po prostu tej scenie 15 minut płakania. Powiem Wam, że na pewno czytałam opowieści z Narnii, które później, do których wróciłam po latach, podobały mi się i bardziej to... Nie wiem, czy ty czytałaś opowieści z Narnii, jak byłaś mała.
Nie, bo to nie było chyba za moich czasów. Ja czytałam Dorotkę z Krainy Oz, wszystkie części, jakie były.
Czy było już? Mhm.
Jak byłam w trzeciej klasie bodajże podstawówki, druga albo trzecia.
Ja miałam w czwartej opowieści z Narnii. No to jest powiedzmy mniej więcej ten sam poziom gdzieś lektury. Opowieści z Narnii babcia pamiętam, że mi czytała ostatnie rozdziały na głos, bo ja się strasznie męczyłam, a tylko też doceniam tę książkę, dlatego że tam ta warstwa historyczna, fabularna jest na tyle przystępna w pierwszym tomie, że nawet się tak bardzo nie widzi tych biblijnych nawiązań, które no, są bardzo mocne, kiedy już to się czyta, będąc osobą starszą i to już się widzi na pierwszy rzut oka. Ale dorastałam z takim przeświadczeniem, że gdzieś jest ten Tolkien, którego nie miałam okazji przeczytać. I bardzo mnie zawsze zastanawia, jak piszecie na przykład komentarze, że mieliście po 13 lat i przeczytaliście Władcę Pierścieni całego i jeszcze najlepiej Silmarillion do tego. Bo mnie to zadziwia, dlatego że ja już będąc dorosłym czytelnikiem Silmarillionowi nie podołałam. Uważam, że to jest To jest zbyt trudno dla mnie napisane. Ja nie potrafię sobie wyobrazić, jak wielką głowę miałaby osoba, która za pierwszym razem zrozumiała, za pierwszym razem czytając zrozumiała wszystko, co tam było napisane.
Znaczy ja tego nie czytałam, więc nie mogę się wypowiedzieć, ale wiem, że są takie książki, które dopiero może za trzecim, czwartym, piątym razem wejdą, bo w moim przypadku jest to Dawid Copperfield, znaczy nie Dawid, Klub Pickwicka.
Tam jest strasznie. I uważam, że takim jest Silmarillion. O Jezus. A ja nie czytałam Klubu Pickwicka.
Nie, no ja miałam dwa podejścia, ale słuchajcie, ja po prostu czytałem tą książkę, jestem tak potwornie głodna, tak potwornie głodna, tam jest cały czas coś o jedzeniu.
Ale wiesz dlaczego? Wiesz, że Dickensowie pisali od słów? Od liczby znaków?
Tak, Nikola, ale ja po prostu no, to miałam, na razie miałam trzy podejścia i trzy nieudane i nie wiem, czy <laughs> będzie czwarte czy piąte, ale tak, znaczy znam jego inne książki, tak, i bardzo mi się podobały, ale no z Pickwickiem, no wiem, no grubo.
No wiesz, to jest Dickens. I wiem, ale wiesz, jak on pisze. On bardzo ma takie rozległe, to wszystko jest strasznie takie... No, niektóre rzeczy można by było wyciąć spokojnie i pewnie gdyby teraz się redaktor jakiś do tego zabrał, to by wyciął połowę chociażby z Davida Copperfielda, który jest straszliwie długi.
Tak, bo tam...
Jest po prostu, on ma dwa tomy i te dwa tomy mają po 600 stron każdy, czyli 1200. I jak przystawicie na przykład do...
Czekaj, Davida Copperfielda też całego nie przeczytałam, też poległam.
No bo jest długi.
No chyba...
Ale wiesz, jak przystawisz go na przykład do hrabiego Monte Cristo, który wydaje mi się, że objętościowo są bardzo podobne, to w hrabim Monte Cristo się tyle dzieje. Ja nie wiem, czy ty czytałaś hrabiego.
Dla mnie jest bardziej, czytałam dawno temu, czytałam, ale tam to jest bardziej zwięzłe.
To też inna literatura.
No ale to jest bardziej zwięzłe, tak? To jest zupełnie inny styl pisania i no inaczej się to czyta.
Tak.
No na Dickensa trzeba mieć dzień, <laughs> miesiąc, <laughs> rok, dlatego nie, no dlatego, że no on pisze specyficznie, no nie czarujmy się, pisał specyficznie, tak.
Miesiąc! Pisał. Uważam, że to jest, jeżeli nie wiecie, to w ogóle Dickens dostał, teraz nie pamiętam, czy zawału, czy wylew miał w trakcie pisania książki. Znaleziono go rano, jak pisał, on się zamknął chyba w pokoju na 3 dni i pisał, kończył, nie dokończył oczywiście tej książki. I właśnie w trakcie tego, po tym właściwie znaleźli go jego służba i no, trochę tak oddał swoje życie książkom, jakby nie patrzeć, no bo trochę trzeba tak na to spojrzeć. Ale ciekawi mnie, czy ty czytałaś
Co, moja droga?
Oscara Wilda, bo chyba nie. Chyba też nie podołałaś portretowi.
Portret, tak, bo mi kazałaś, to przeczytałam.
Ale podołałaś temu wydaniu?
Tak, podołałam, aczkolwiek ciężko było. No jak na moje czytanie, wiesz jak ja czytam, tak?
Bo...
Bo to nie jest gruba książka.
Nie, to jest króciutka.
Krótka, a ona mi dosyć sporo czasu, no ale wiesz, no potrzebowałam sobie zrobić przerwę, zanim wróciłam do tej książki.
Mhm. To jest... Ja mojej mamie dałam specjalnie wydanie z Vesperu. Nie pamiętam teraz, jakie to jest tłumaczenie, ale to jest tłumaczenie klasyczne dosyć.
I to po pierwsze bardzo wpływa na odbiór książki, po drugie, jak wszyscy wiemy, Oscarów Wilde'ów, Boże, Dorianów Greyów było kilkoro, bo sam autor zmieniał właśnie po wydaniu już książkę zmieniał i ona była kilkakrotnie gdzieś tam przepisywana i tak dalej. Jest jeszcze jedno wydanie z, teraz nie pamiętam, z Zysku chyba, Zysk albo Znak. I to jest wydanie, które jest nowszym tłumaczeniem, ale ono jest moim zdaniem dużo gorsze, dlatego że tam nie ma niektórych ważnych aspektów dla tej książki, aspektów, które sprawiły, że ja ją bardzo mocno polubiłam. Tam to jest pominięte, ale z tego co wiem, to to jest właśnie tłumaczenie, które opiera się o ostatnią wersję, która zaistniała przed końcem życia Oscara Wilde'a. Co my tam... Wiem, do czego chciałam przejść z tobą. Chciałam z tobą przejść do literatury angielskiej klasycznej, która dla mnie jest bardzo ważna i którą ty zapoczątkowałaś, no bo Dziwne losy Jane Eyre mi się zawsze z mamą kojarzyły.
A, kochana. Tak, bo ja ci tyle razy mówiłam, Nikola, proszę cię, przeczytaj losy, bo wiecie, ja...
Tak. Tylko mama mi bardzo źle przedstawiała tę książkę. Ja tego nie powiem tutaj, bo to jest spoiler, ale mama mi bardzo źle ją przedstawiała. Ja w ogóle w inną stronę poszły moje myśli, niż ona faktycznie ma w fabule.
Jezus, no powiedziałam ci normalnie, jak jest. Dla mnie, mnie się ten klimat podoba w tej książce, takim, tak, no to ja po prostu, ja ją mam na półce, jedna nam się już całkiem rozsypała.
No nie, ale powiedziała źle. Jest bardzo dobry. Jest świetny.
No niestety nie dało się już jej pokleić i to była pierwsza Jane Eyre, którą udało mi się kupić, bo pamiętajcie, że ja kupowałam książki, kiedy tych książek nie było.
Mhm.
Drugą klasyką, którą miałam na własność, której nie musiałam wypożyczać, to była Rebeka, wiesz, ta w tej niebieskiej, tak, w tej niebieskiej okładce.
Rebeka, no wiem, która. Mhm.
To słuchajcie, to ja ją kupowałam na początku lat 90., kiedy nagle te książki się pojawiły
Mamy ją dalej. I to było wow.
i to było takie wow. Ja ją kupiłam, przeczytałam i też właśnie przepadłam, bo ten klimat, tak?
Mhm, Rebeka, właśnie, one mają
Podobne,
podobny jest ten klimat. O wiadomo, książki są w ogóle totalnie o czymś innym, chociaż mają gdzieś tam nieco podobne aspekty między sobą. Zresztą w ogóle sama Daphne du Maurier, ona była entuzjastką sióstr Bronte, zresztą napisała też biografię Branwella Bronte, czyli brata sióstr, który miał dosyć takie no, pijackie życie niestety. Był bardzo niedocenianym artystą i to się później odbiło na życiu sióstr i jego zresztą też. Natomiast mnie najbardziej po pierwsze kupuje klimat w tych książkach i to, że one są mimo wszystko ponadczasowe jak na swoje czasy. Dlatego, że można je odczytywać, bardziej tu teraz myślę w kontekście Jane Austen, bo można je odczytywać bardzo tak, że czytacie i to, co tam jest, to tam jest, czyli romans.
Bo jest.
Bo jest, ale to nie jest głupi romans.
Nie przeskoczymy tego, on tam jest. Ale to nie jest właśnie głupi romans, tam jest coś dodatkowego. Ja rozumiem, że to się źle czyta, inaczej, ciężko się czyta. Ja bym bardzo sobie życzyła, żeby było wznowienie, nowe tłumaczenie, dlatego że mamy tłumaczenie Anny Przedpełskiej-Trzeciakowskiej. To jest kobieta, która no, bardzo się dobrze znała i na siostrach Bronte, i na Jane Austen. Natomiast faktycznie to tłumaczenie jest trochę zbyt takie nieprzystępne dla współczesnego czytelnika.
No dla niektórych tak, będzie to ciężkie, bo
Tak, bo ja sobie wyobrażam, wiesz, taką młodą, 13-letnią dziewczynę, która dostaje nagle Jane Austen.
tak, bo chociażby nawet ta Duma Uprzedzenie, moja ukochana, tak?
Mhm. Mhm.
Książka, jeżeli chodzi o Jane Austen, no to ona nie jest łatwa do przeczytania, chociaż jest piękna.
Nie jest. O wiele łatwiejsza jest, już Dziwne losy są o wiele łatwiejsze.
Tak, też mi się tak wydaje i jeżeli chodzi o Jane Eyre, znaczy tfu, Jane Austen, to chyba jest łatwiejsze no, Opactwo do przeczytania.
Właśnie ja bym nie powiedziała, że Opactwo, dlatego że ono ma...
No mnie się to łatwiej, wiesz, czytało, tak, zdecydowanie.
Tak? Ja bym powiedziała, że najłatwiej z tych wszystkich, a ja pomyślałam o Rozważnej i Romantycznej, że ją najłatwiej, bo ona jednak jest...
Albo Mansfield Park. No.
Ona ma najmniej tych takich smaczków austinowskich.
No może. Może masz rację, no.
To znaczy, wiecie, no każdą książkę Austen można, tak wiecie, <laughs> osobny film by można było o nich stworzyć, bo jednak to są rozległe tematy. Moim zdaniem, jak już zaczynać coś Austen, to chyba najlepiej to, co interesuje po fabule. Bo nie chciałabym, wiecie, wam powiedzieć, zacznijcie od tego, bo to jest najlepsze, tylko, wiecie, tak jak mam w przypadku, nie wiem, Daphne du Maurier, to mam takie, dobra, przeczytajcie Rebekę, bo uważam, że to jest najbardziej reprezentatywna jej powieść.
Tak, zgadza się.
Kozła ofiarnego ja osobiście uwielbiam, natomiast zdaję sobie sprawę, że to też nie jest książka, która się każdemu spodoba, no bo tam to zakończenie ma duże znaczenie, a to jest, wiecie, trochę taki kryminał, thriller i tak, tylko chodzi mi o to, że w Rebece, jak już się dowiadujemy czegoś później, to ciężko jest nam z tego wybrnąć inaczej niż na końcu to się dzieje.
Ale Rebeka też taka jest. Mhm.
Natomiast w Koźle ofiarnym trochę mamy kilka ścieżek otwartych. I wiesz, jeżeli ktoś jest na jedną nakierowany i dostanie później inną, to to może rozczarować. O to mi chodziło.
Mhm.
Natomiast no, faktycznie to jest taka literatura, która mi jest bardzo bliska. Zresztą jak pojechałam do Haworth, to była w ogóle najlepsze, co ja mogłam zrobić w życiu. Bo tam się ewidentnie, jak siedzicie w tym domu, w którym one tworzyły te książki, to tam się czuje to po prostu, te powieści. To widać, że one to tam właśnie pisały. Zresztą za domem, za Haworth, za tą posiadłością ich, był, tam jest takie pole.
które nie było zabudowane w tamtych czasach, teraz też nie jest zabudowane. Przed nimi jest cmentarz taki malutki. One tam jeszcze niedaleko miały kościółek, no bo ich tata był pastorem. I obok była taka szkółka, w której one też szkoliły dzieci. One chciały otworzyć, ale one chciały w ogóle całą szkołę dla dziewczynek, ale to się nie przyjęło tam.
Szkółka niedzielna tak zwana.
Więc to jest po prostu wspaniałe, bo to widać w tej literaturze, że one pisały o tym, pisały to, co wiedziały, co znały ze swojego życia. I dlatego też te Wichrowe Wzgórza się trochę, trochę inaczej czyta niż książki dwóch pozostałych sióstr, dlatego że
No chyba one są takie najtrudniejsze według mnie do czytania.
tak, ja też uważam, że Wichrowe są najtrudniejsze, jeżeli chodzi o siostry, bo są...
No.
To jest w ogóle historia, która prawdopodobnie miała miejsce w ich rodzinie. Prawdopodobnie jest to gdzieś tam legenda właśnie taka, która krążyła wokół tej rodziny. I Emily usłyszała ją gdzieś i postanowiła ją po prostu przepisać. Nie wiadomo, że te doniesienia są jakie są, natomiast uważam, że to jest wspaniałe, że ona i tak się tego podjęła. Bo to była trudna książka na pewno do napisania. Zdaję sobie sprawę, dlaczego ona się nie przyjęła na tamte czasy. Bo nawet, widzicie, 200 lat później ona wciąż wywołuje mnóstwo emocji w czytelnikach.
Tak, ale
Ona naprawdę, ona po 200 latach dzieli czytelników.
wiesz co, książka tak, a ja nie widziałam, bo teraz pojawił się film.
Wiem, też nie widziałam.
Nie wiem, nie mam odwagi w ogóle, słuchaj, tego zobaczyć, no bo tej nowej wersji. No może,
Ale wiesz, że ona była nagrywana w ogóle w Haworth?
no to nie wiem, możemy sobie zobaczyć.
Są jakieś sceny tam nagrywane, z tego co wiem, bo widziałam właśnie na... Zresztą Jane Eyre też była nagrywana tam przed tą posiadłością. Ale co, jeszcze... Jaką jeszcze jakiej literatury jeszcze nie poruszyłyśmy? Rosyjskiej! O! To jest temat trochę tabu.
No to dla mnie tabu, bo ja akurat nie przepadam, przyznam się.
No.
I wiecie, nie dlatego, że nie doceniam tych pisarzy, tylko dlatego, że mnie się nie lubię czytania. No wiecie, jak się po rosyjsku w klasyce na przykład
Że to jest takie patetyczne.
raz, że patetyczne, a dwa, że na przykład kobieta się nie nazywa, po wyjściu za mąż się nie nazywa Katarzyna jakaś tam, tylko Aleksandrowa, Mikołajowa jakaś tam.
Mhm.
I mnie to strasznie zawsze irytowało i no dla mnie, a poza tym wiecie, ja jeszcze byłam tym pokoleniem, które się musiało uczyć języka rosyjskiego i to też miało wpływ. Ja do pisarzy rosyjskich miałam,
<laughs>
gdyby nie moja koleżanka Agata, to nawet bym fantastyki pewno rosyjskiej nie czytała, która jest zresztą bardzo dobra i do której wróciłam już jako...
Taka słowiańska jest trochę.
Tak, ale wiesz, no ale Ale się przekonałam, a no w tamtych czasach byliśmy do tego zmuszani, no to ja byłam na nie, bo
I dlatego ja tak miałam z Polską.
ja też byłam takim buntownikiem, tylko że wiesz, ty jeszcze się zebrałaś i przeczytałaś. Ja od razu, wiesz, jak zaczęłam czytać, no po niektórej polskiej też nie przebrnęłam, bo wesele, no dla mnie wesele to jest w ogóle.
Mama rosyjskiej nie lubi, nie lubi. Wesele trzeba czytać z tłumaczeniem obok, bo się w ogóle nie zrozumie, o co chodziło.
Znaczy, to nie jest tak, że nie znam wesela, tak? Natomiast ja uważam, że
Ale ja wiem. Mhm. Ja też znam pana Tadeusza, a tego nie czytałam.
no pana Tadeusza to mam, wiesz, że no ja mam swoje zdanie. Ja wolę zdecydowanie Słowackiego niż Mickiewicza.
Natomiast jeżeli chodzi o mnie i literaturę rosyjską, to ja bardzo lubię początki i zakończenia <laughs> książek rosyjskich, a środki mam wrażenie, żeby mogły być tak pocięte.
Ale wiesz, co mnie jeszcze denerwowało w tej klasycznej, bo one są zawsze takie bardzo smutne.
O Jezus, tak, one są zawsze takie dojmujące.
A ja nie.
Ale ja lubię.
Tak, a ja, no wiecie co, no dobra, ja mogę przeczytać jedną książkę smutną.
<laughs> A ja lubię.
Mogę dwie, ale tak, żebym czytała na przykład pięć pod kolei, nie, no bo wpadnę w doła i tyle, no.
<laughs> No tak, faktycznie, ta rosyjska jest... Zresztą są memy takie, jak się maturę zdaje, są memy właśnie z tam różnymi rodzajami, nie rodzajami, tylko właśnie...
No.
Boże. Literaturą z różnych państw i one są właśnie opisywane w jakiś tam prześmiewczy sposób. I zawsze ta rosyjska jest właśnie jako taka bardzo o mój Boże, pora umrzeć.
Ona jest, a no ale słuchaj, nie przymierzając, nasza też jest taka.
Ale wiesz, na przykład nasza też jest taka, tylko ja na przykład bardzo lubię Dostojewskiego.
No.
Bardzo podobały mi się, co ja czytałam, Zbrodnię i karę, Idiotę, Braci Karamazow. Nie wiem, na czym skończyłyśmy, bo przerwał nam budzik mamy na ciasto, bo są przygotowania świąteczne. Ale chyba skończyłam na tym, jakiego Dostojewskiego czytałam.
Tak.
Dobra, no więc ogólnie bardzo go lubię, bardzo lubię zakończenie Idioty, bardzo lubię zakończenie Zbrodni i kary. Zresztą Zbrodnia i kara nawet te przemyślenia w trakcie ma bardzo dobre. Natomiast no, nie da się ukryć, że gdyby nie audiobook, to ja bym przez Idiotę nie przebrnęła. Mimo że bardzo doceniam zakończenie, które jest po prostu wspaniałe i uważam, że lepszego by się nie dało wymyślić. Tak, no, było trudno. Tak samo zresztą mam, jak wiecie, z Wojną i Pokojem Lwa Tołstoja, po którą próbuję sięgnąć, ale wiecie, z drugiej strony tam jest bardzo dużo tych dialogów w języku francuskim. I z jednej strony bardzo mnie to cieszy, bo widzę, jak faktycznie się żyło za tamtych czasów. Z drugiej strony ciężko mi się to czyta, kiedy cały czas muszę wracać, cały czas muszę czytać przypisy, tak.
Wracać i czytać przypisy.
Bo to po prostu są przepisy na pół strony i to faktycznie gdzieś tam męczy człowieka, no bo nie ma takiej płynności w czytaniu. Dlatego bardzo byłam z siebie dumna, jak skończyłam Annę Kareninę, dlatego że uważam, że to jest jeden z takich monumentalnych klasyków. I faktycznie gdzieś to zakończenie też jest bardzo dobre, też się go nie spodziewałam. No ale nie da się ukryć, tak, jest smutne, ale nie da się ukryć, że te opisy agrokultury nie bardzo mnie interesowały.
Ale jest smutna.
I przyznaję się do tego, bo chyba bardziej wolę jednak czytać o smutku i o jakichś takich rozważaniach typowo o sobie i o swoim życiu niż o roli.
O życiu. Tak.
Ale to wiecie, to możliwe, że to też jest kwestia tego, że żyję 200 lat później.
To pewno tak, no wtedy się tak specyficznie ten.
150.
A ja jeszcze ze swojej strony chciałam tylko powiedzieć, że bardzo żałuję, że ty miałaś, jak byłaś mała, szłaś do pierwszej klasy i to było takie moje zaskoczenie, jak były pierwsze lektury.
Plastusia miałam.
Plastusia. No dobra, Plastusia ja bardzo lubię do dzisiaj, ty nie lubisz. Natomiast nie mieliście na przykład Janka Muzykanta, a ja do dzisiaj pamiętam.
Ale miałam.
Nie czytałaś Janka Muzykanta.
Miałam go w gimnazjum.
Ale ja mówię, pierwsza klasa podstawówki, Nikola.
No dobra, ale miałam gimnazjum.
Ja miałam lat 7, kiedy, bo przecież to jest 4.
Albo może gdzieś inaczej go poznałam. No nie wiem, no nieważne, no.
No i nie, chyba nie jest teraz w kanonie lektur, chyba że się coś zmieniło znowu. Ale jak ty byłaś mała, no to nie było tego. I ja pamiętam do dzisiaj, miałam 7 lat, jak strasznie szlochałam nad tym biednym Jankiem. No i tak teraz nie czyta Janka Muzykanta.
Mamo, <laughs> no nie mów, no.
No
Ja pamiętam taką jedną książkę, nie pamiętam, kto ją napisał. To jest chyba Kamizelka? O tym, że się ją tam było ze zwierzaniem, on coś innego robił, że ten pan jeszcze schudł, ale tego żona nie chciała.
i tak. Tak, tak, tak.
Kurczę, ale kto to napisał?
Kamizelka to też.
Prus?
To była, czekaj, Prus?
Zaraz zobaczymy.
A nie Sienkiewicz też?
Nie wiem. Kamizelka.
Bo jeszcze była Katarynka.
Mhm. Kamizelka Reserved.
No to napisz książkę.
Bolesław Prus.
No Prus, no to... Ale jeszcze była Katarynka, było ABC Konopnickiej.
Mam ją.
My to mamy wszystko, kamizelkę też masz.
Ale ja ABC też mam gdzieś.
No ale ja mam na górze, bo to zostaje, ja to mam nawet wydane, słuchajcie, na papierze gazetowym, bo tak kiedyś wydawali. Takie ja to do dzisiaj mam.
Ja pamiętam, wiesz co pamiętam z takich klasyków, które były? Pamiętam, że miałam jako lekturę chyba maleńką, małą syrenkę Andersena i pamiętam takie twoje stare wydanie bez okładki.
Tak, to jest jeszcze po moim dziadku.
Ale ja nie wiem, czy my jeszcze je mamy, czy ono się nie rozpadło.
Mama, oczywiście nie, no mam. Nie ma pierwszej strony, bo faktycznie on tak się...
Jest... Ona nie, w ogóle okładki nie miała, bo to była chyba twarda oprawa,
Ma tył, nie, miękka, tylko ta pierwsza się po prostu zużyła i jej nie ma, natomiast tył ma. Ale reszta jest w porządku, jest poklejona.
ale bardzo dobrze ją wspominam. To znaczy to wydanie było okropne, bo mi się jako dziecko je strasznie czytało, bo tam było mnóstwo tekstu na stronie.
Tak.
Wiecie, to było wydanie, które teraz by było ogromne, <laughs> było, wiecie, szerokie.
Tak, bo jeszcze małymi... Tak, a to jeszcze były ten, ja w ogóle jako dziecko bardzo lubiłam takie baśnie stare, właściwie to takie nie bajki, bo to takie baśnie bardziej, tak, od danego regionu.
Baśnie.
Myśmy dużo z tego z dziadkiem moim czytali. Ja czytałam baśnie Śląska Cieszyńskiego, naszego Śląska. Później co tam jeszcze? Baśnie kaszubskie, które są, uważam, przepiękne. Nigdy ich nie czytałaś. No i ja się zakochałam, jak miałam lat naście, w baśniach braci Grimm, które one Patrząc z perspektywy, no to ja bym się ich bała tobie czytać, bo one są straszne, ale ja miałam...
A ja sobie niedawno je kupiłam z mamą. Jak byłam w księgarni Orbita, jak byłam, to sobie kupiłam takie duże, ładne wydanie.
No, tak, tak. Wiecie, no bo ja mówię, Nikola, weź sobie te baśnie, bo teraz już się nie będziesz bała, no bo tam, wiecie...
<laughs> Już się nie będziesz bała, jesteś dorosła.
No słuchajcie, no tam jest, tam na przykład Kopciuszek, nie, że nie, znaczy te siostry Kopciuszka, jak przymierza, jedna sobie obcina pięta, a druga obcina palce, żeby tego tak pantofelka ubrać, więc to nie są takie, wiecie, fajne bajki, które można małym dzieciom.
On chyba palce sobie obcina, tak. Palce? Tak.
Natomiast no, ja pamiętam jako dziecko, to nam takie bajki czytano, tak.
Ja mam wrażenie, że my teraz tą brutalność w trochę innych rzeczach widzimy.
Chyba tak.
Pokazujemy dzieciom ją po prostu w innych rzeczach, a niekoniecznie w literaturze. I tą literaturę, wiesz, o co chodzi?
Tak, uładzamy, ugrzeczniamy, chociaż czasami to chyba tak niepotrzebnie, no nie?
Tak, a ja nie wiem, bo to jest raczej taka kwestia, żeby się już zastanowić bardziej etycznie, a to nie jest celem naszego filmu.
No to, no właśnie, omijamy ten temat.
O, tak, tak, ale jeszcze nie poruszyłyśmy, to znaczy ogólnie literatury klasycznej stricte ja jeszcze znam, albo uważam właściwie, że taką literaturą klasyczną włoską jest, zalicza się do niej jeszcze Imię Róży Umberto Eco.
Tak, tak. Eko. Mhm.
Wydaje mi się, że to już możemy powiedzieć, że to jest literatura klasyczna. Mam wrażenie, że on stworzył bardzo mocno ten kanon literatury włoskiej. I ja Imienia Róży nie przeczytałam. Mam je w planach, czytałam Cmentarz w Pradze i czytałam coś jeszcze.
Ja Imię Róży oglądałam film.
Ale mam w planach, bo pamiętam, że bardzo dobrze mi się to czytało, mimo że to jest też trudna raczej już taka...
To jest trudna, trudna książka. Znaczy wiesz, ja nie przebrnęłam przez to, bo raz, nie, nawet nie gruba, tylko jak chciałam to przeczytać po filmie, to nie było, a jak później wypożyczyłam sobie właśnie, ale były tak małe litery, że no więc ja po prostu ja już powiedziałam Ci ostatnio, że ja już nie daję rady, po prostu, no oczy mi się za bardzo męczą, tak?
Ona jest strasznie gruba. A ja mam. Ja też mam z małymi.
Natomiast sam film jest specyficzny, ale jest piękny, uważam.
Ja na pewno obejrzę kiedyś, prędzej czy później. Raczej później, bo ja to tak z filmami, wiecie, widziałam, czytałam Przeminęło z wiatrem 2 lata temu i dalej się za film nie zabrałam, mimo że bardzo chciałam. Natomiast mimo że chciałabym jeszcze ten temat bardziej z mamą rozwinąć, to widzę, że bateria nam się rozładowuje. Więc ja bym chciała, żebyście nam dali znać w komentarzach, jakie są nieznane albo mało znane klasyki literatury. Niekoniecznie tej typowo angielskiej, polskiej, czy francuskiej, czy rosyjskiej, które są nam no, najbliższe, tylko właśnie może jakiejś włoskiej, hiszpańskiej, amerykańskiej, bo myślę, że my z mamą też chętnie poznamy inne książki, takie, których nie czytałyśmy. A jeżeli czytaliście którąś z tych, o których my tutaj mówimy i macie odmienne zdanie, to też bardzo chętnie sobie poczytamy te komentarze.
Tak, i jeszcze jedno, kochani. Nieważne, co czytacie, jak czytacie, ważne, że czytacie.
Tak, tak. I mówi Wam to moja mama, która czyta absolutnie wszystko poza Chyba poza reportażami.
Nie, reportaże też czytam. Jak są ciekawe, poza może erotykami.
No to... No, stricte erotyków na pewno nie czytasz, no.
Nie czytam. Nie czytam, bo to nie dla mnie, no i tyle. Ale uważam, że jak ktoś lubi, to czemu nie?
Jak najbardziej. Dobra, to dziękujemy Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!
Cześć!